Otwiera się po prostu pociągając. Wchodzi w obudowę. Również mają takie zabezpieczenie. Powinno być tak, na cztery. No ta śrubeczka tam jest hen, hen, hen daleko. Jest oznaczenie, z której strony widać, jak tutaj te nóżki siądą. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim filmie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać montaż bagażnika dachowego, oryginalnego bagażnika dachowego do B M W E dziewięćdziesiąt. Kupiłem używany, zastanawiałem się, pytałem się, na forum pisałem, czy bagażniki, które mają oznaczenie, już Wam pokażę. Ten mój ma oryginalny E osiemdziesiąt siedem, E dziewięćdziesiąt, a są E dziewięćdziesiąt jeden, pasują również te z E dziewięćdziesiąt jeden, E dziewięćdziesiąt dwa do modelu E dziewięćdziesiąt. Jak dzwoniłem po serwisie, pytałem się, to nie umieli mi podać różnicy. Tutaj jest druga belka, która ma oryginalny numer. Ten numer jest taki właśnie do, do tego modelu. Może mi się uda, to zrobię przebitkę, w jaki sposób, jak wygląda drugi numer do E dziewięćdziesiąt jeden, E dziewięćdziesiąt dwa. Jeśli ktoś zna odpowiedź na to pytanie, czy tamten bagażnik pasuje również do E dziewięćdziesiąt i na odwrót, czym one się różnią. Jestem naprawdę ciekaw, ponieważ oryginalny ten już ciężko dorwać do E dziewięćdziesiąt, a nie wiem czemu są do E dziewięćdziesiąt jeden i E dziewięćdziesiąt dwa. Jeśli chodzi o montaż, to pokażę też Wam na aucie, jak to wygląda, ale chciałem Wam pokazać, jeśli chodzi o klucz. Klucz musi być z tą dziurką w środku, ponieważ śruby również mają takie zabezpieczenie. Wszystkie śruby, które są, mają takie zabezpieczenie. Wiadomo, że idzie taki klucz też dorwać, ale nie wiem, jaki to jest rozmiar Torxa. Ale gdy go nie mamy, no to w razie czego, gdy kupujemy używany, nie jesteśmy w stanie rozkręcić i ustawić takiego bagażnika. W jaki sposób go złożyć, już Wam pokażę. Jak widzicie, na każdej belce jest oznaczenie, z której strony się ją montuje, więc tu jest kierowca, a z tej strony montujemy. Dlatego jest istotne, po której stronie belce zamontujemy odpowiednią stronę mocowań, ponieważ one mają, jak widać, ścięcie, więc musi być to po odpowiedniej stronie, czyli to mniejsze ścięcie wchodzi w górę dachu, a to wchodzi akurat w tylną szybę. Na czym to polega? Więc dostajemy blachę. Tutaj jest taki plastik skręcany tą śrubeczką, żeby zabezpieczyć śrubę przed wypadnięciem. Ona po prostu tutaj nie wypada. Ma dwie podkładki. To wchodzi w obudowę. Tutaj w tą plastikową część od spodu wchodzą takie śrubki. One wchodzą główkami w tą stronę, wpadają w gniazdo. Jedna i druga. Na górę, tu widać jak wpadły. Tutaj na górę wchodzi blaszka i jest to skręcane śrubkami z podkładką. W ten sposób składamy. Oczywiście dociągamy to kluczem. Gdy musimy mieć to popuszczone, ponieważ to mamy prowadzenie w belkę. To mi idzie na tą stronę. Tutaj jest od spodu. Musimy włożyć i tutaj widać, mamy ustawienie w zależności jaki mamy model. Jak będzie u mnie, to dopiero będę widział na aucie, jak to muszę mieć szeroko. I analogicznie składamy drugą stronę. Na górę idzie nam guma, która nam zaślepia. Gdy mamy montaż bagażników w jakiejkolwiek formie, to również tutaj można od góry wsunąć z taką kwadratową główką. Średnica tutaj jest niecałe dwa i pół centymetra.
dwa i pół, nie wiem czy wejdzie. Zamówiłem sobie tak, takie śruby z takimi główkami, to jak mi przyjdą, to wtedy zobaczę, bo będę chciał zamontować bagażniki na rower. To też pokażę. W każdym bądź razie za chwilę idę na auto, montuję to na aucie. Pokażę Wam jeszcze, jeśli chodzi o mankament w samochodzie, ponieważ w oryginalnym, w oryginalnym zestawie mamy tutaj od spodu do tej dziury w aucie na dachu, do, pod tą klapką, takie plastikowe podkładki płaskie. Nie wiem, jakie one są grube, po to, żeby ta blacha nie uszkodziła nam dachu auta. Co ja wymyśliłem? Ja wymyśliłem takie z pleksy cienkie. One mają, już Wam powiem, ile one mają. To będzie trochę zafałszowany wynik, bo tu czuję, że ma taki, ale no, ta pleksa ma tyle, powiedzmy półtora milimetra. To położę, to położę na spód i na to siądzie mi łapka. I wtedy ona mi nie zniszczy dachu. Wyciąłem je, bo sprawdzałem, one mi wchodzą. Już Wam podam wymiar. Centymetr i dwa niecałe na cztery. Powinno być. Tak, na cztery. Także taki wymiar. Jakichkolwiek mi się wydaje, plastik wytniemy. Ja akurat miałem możliwość z cienkiej pleksy. Myślę, że to mi zda egzamin, więc potrzebujemy takich dwa na jedną stronę, więc osiem sztuk. Pokażę, w jaki sposób to na aucie, gdy założę, to zaraz Wam to zademonstruję. A więc jesteśmy przy aucie. To jest tył samochodu. Zaślepkę otwiera się po prostu pociągając. Nieraz Wam może iść ciężko, ale to jest plastik, on musi puścić. Tak wygląda, jeśli chodzi o spód. Ja sobie to szmatką jeszcze przetrę. Tu Wam chcę tylko pokazać, w jaki sposób wchodzą te pleksy. A więc wrzucamy jedna, Druga. I teraz blacha. Widzicie, jak te... Bo dlatego pokazuję na blasze, ponieważ jak będzie z plastikiem, to już nie widać tego. O, i wtedy te nóżki elegancko siadają. Śruba wchodzi na swoje miejsce i dachu nam nie rysuje. Czekajcie. O, widać, jak tutaj te nóżki siądą. Także tak to będzie wyglądać. Gdy dociągnę, no to wszystko siądzie. Jest ochrona. Gdy tego nie zrobimy, no to później nam może w jakiś sposób, to się nie rusza oczywiście, ale jakieś ruchy zawsze są, drgania. Także tak to wygląda. Idę to poskładać i spróbuję zamontować. No to montujemy. Tak wyglądają te kawałki pleksy. Z drugiej strony analogicznie. Rzuciłem sobie tam kawałek szmaty. Rozciągłem na maksa i zobaczymy, jak to siądzie. Więc to idzie tak na szmatkę. To siada na swoje miejsce w ten sposób. Dlatego te skosy muszą być tak. Oczywiście też są tutaj te zaślepki na koniec. Powinno być widać. No i to siada na swoje miejsce. Kluczyk. Tak. Teraz czuję, że śruba łapie. Specjalnie sobie tu popuszczę, żeby spokojnie to się ułożyło. Także tak to wygląda. Z drugiej strony idę też złapać, bo jak to będzie mieć luz, to wtedy to się ułoży. No ta śrubeczka tam jest hen, hen, hen daleko ukryta.
Dobra. To ja dokręcam, dociągnę, bo brakuje mi ręki i zobaczymy. Więc tak wygląda pierwsza belka zamontowana. Stabilnie to siedzi. Założę zaślepki, gumę. No i zobaczymy, jak to będzie w praktyce się spisywać. Pojeżdżę, czy czasami trzeba będzie śrub dokręcić. Dobra, idę montować drugą. I tak wygląda zamontowany dach. Oczywiście z przodu belka jest inna niż z tyłu. Ona ma takie wypustki. O. Oznaczenie też jest, z której strony trzeba montować. Tak jak wcześniej pokazywałem. No i tak się prezentuje. Oryginalny. Zobaczymy, jak się będzie sprawować do prostych rzeczy. Dziękuję Wam za uwagę. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Zapraszam do tego, żeby rzucić suba, dać łapkę w górę. Zapraszam również do moich innych filmików. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę.